Witajcie kochani i pozdrawiam Was z nowym rowerkiem, e-bike'iem, takim mini fatbike'iem. Jeżeli Was ciekawi, czy warto taki rowerek kupić, moje pierwsze wrażenia, spostrzeżenia i czy warto było ten rowerek elektryczny kupić i z czym jest lepszy od sprzedanego niedawno Engwe EP2 Pro. Zapraszam Cię na filmik. Hej! Witajcie kochani w następnej części filmiku, takiej mini recenzji, pierwsze wrażenia, pierwsza jazda testowa, tutaj trochę po lesie, trochę po ulicy, trochę wieczorem. Będę też niedługo nagrywać z szelkami, jak to wygląda podczas jazdy. I sprzedałam niedawno rower typu fatbike Engwe EP2 Pro. Powód był taki, że no niestety po 2 latach stwierdziłam, że no jest to e-bike zbyt ciężki dla mnie. Ciężkie wsiadanie, jeszcze teraz chorą nogę mam, którą leczę. Bardzo ciężki, w ogóle jest problem z sprowadzaniem go do domu, jeżeli ktoś jakieś wysokie progi ma. Nie mówię już o blokach czy innych miejscach. No niestety jazda też jest ciężka na takim fatbike'u, a jeżeli się bateria wyczerpie, no to trzeba mieć naprawdę niezłe nogi, siłę, żeby na takim rowerku przyjechać do domu. Więc stwierdziłam, że sprzedam, różne tam perypetie z tą sprzedażą miałam, ale się udało, resztę trochę dołożyłam, pomogła rodzinka i jest nowy rowerek. Napis jest taki, Cheevarly, a ja sprawdziłam w internecie, jak się prawidłowo powinno wymawiać tą nazwę i prawidłowo jest Cheevarly. I podobno to oznacza żartobliwy, czyli taki, można powiedzieć, wesoły e-bike. Od takich technikalnych rzeczy, że tak powiem. Więc tak, rowerek jest elektryczny, składany i tu w ogóle bardzo fajny sposób składania ma. Zaraz, patrzcie jak to ukryte, że nawet zapomniałam. O, tutaj jest. I dodatkowo ma jeszcze tu taką bardzo fajną blokadę. I tą blokadę jak zdejmiecie, wtedy da się tego rowerka złożyć. Nagrywam teraz w lesie, jest bardzo gorąco, 30 stopni. Jutro będzie 33. Mamy końcówkę czerwca 2024 i tutaj no daje ta pogoda. No ale tak mówię, jest składany jakby co rzeczywiście. Rowerek ma 500 W.
Maksymalna prędkość jest 35 km na godzinę, ale można wejść w ustawienia tutaj, w ten wyświetlacz, w sterowniki i można to też zmienić. Następna sprawa, bateria. Bateria 20 Ah, naprawdę potężna. Myślałam, że jest o wiele cięższa, waży 4,5 kg. Także zdziwienie jest niezłe. I tą baterię się wyjmuje za ten tutaj uchwyt i możemy zabrać ją do domu i tam ją ładować, albo tutaj w rowerku. Ma ona tutaj taką blokadę na kluczyk, że żeby ją po prostu zabrać, trzeba przekręcić kluczyk i wtedy ją można zabrać. Tutaj jeszcze nie wiem, do czego te wejście, będę tutaj sprawdzać. Tu jest poziom stanu baterii. O, nie wiem, czy to widać. A tutaj z drugiej strony jest na taką zaślepkę ładowanie tego e-bike'a. Poczekajcie, może mi się uda. O, tu jest ładowanie i to jest zaślepione bardzo fajnie. Na filmach tego typu rowerków wyjmują tą baterię, zabierają do domu. No nie wiem, może tak jest, jak ktoś na dworze trzyma, ale ja będę e-bike'a też trzymać w domu. Będę ładować baterię, nie wyjmując tej baterii. No ale jest taka możliwość, dobrze wiedzieć. Do innych takich rzeczy technicznych. Waga tego rowerku. No i tutaj jest właśnie o wiele większy plus niż w Engwe Ep-2 Pro, który ważył 32 kg, a z paczką to jeszcze więcej. A tutaj według sprzedawcy, który na Allegro mi sprzedał ten rowerek z polskich magazynów, dlatego przyszedł nawet wcześniej, przed czasem od jeden dzień, ten e-bike waży 28 kg. I powiem Wam, że rzeczywiście czuć tą wagę lżejszą. Przekłada się na to, że szybciej jedziemy, mamy większy zasięg. Łatwiej jest ten rowerek podnieść, czy wprowadzić do domu, czy złożyć i włożyć go do samochodu. I tutaj rzeczywiście jest ta waga odczuwalna.
I waga, tak jak mówię, przekłada się na zasięg, bo zasięg w tym momencie przy baterii 20 amperogodzin mamy 150 km, a w trybie czysto elektrycznym gdzieś koło 70. I jeżeli tutaj nam się wyczerpie bateria, to jest możliwość dojechania na tym rowerku, jak na zwykłym rowerku bez wspomagania elektrycznego, co w przypadku Engwe EP2 Pro no nie byłoby już takie łatwe. Więc to jest na plus rzeczywiście ta waga. Koła, jeżeli chodzi o koła, koła mają tak, średnicę 56 cm, a szerokość 7,5 cm. I to jest też o wiele mniej niż w Engwe EP2 Pro. I to też jest plus, ponieważ lżej się jedzie, szybciej, więc naprawdę jest to na plus. Następna sprawa, akumulator jest litowo-jonowy. Udźwig tego rowerku jest do 130 kg, więc też bardzo fajna sprawa. Liczba biegów, tych takich właśnie, jak to mówię, rowerowych, jest 7, firmy Shimano japońskiej. Tutaj jest podwyższanie tych biegów, tu jest na mniejszy, na większy bieg, tutaj sobie regulujemy. Więc fajna sprawa, bardzo dobra firma japońska. Następna sprawa, zasięg. No to jak mówiłam wcześniej, jeżeli ja sobie obecnie jeżdżę na drugim biegu i rzeczywiście no zasuwa jak nie wiem co. Na drugim biegu był mój men testował na czwórce, a piątce, to już mi powiedział, że nawet nie próbowała w ogóle przy piątce zakręcać, bo mnie wywali z roweru. Więc ja na razie testuję na tej dwójeczce i mam nadzieję, że no powiem Wam, się świetnie jedzie, lekko, nie macie nóg obciążonych i naprawdę jedzie bardzo szybko, co mnie po prostu też mega pozytywnie zaskoczyło. Następna sprawa, kochani, trzy tryby jazdy mamy. Jest tu tryb zwykły, czyli jedziemy jak na zwykłym rowerku, wspomaganie elektryczne i mamy czysto elektryczne, czyli jest manetka gazu.
Następna sprawa. Reflektory. Reflektory mamy tutaj z przodu, bardzo fajne, i z tyłu. Tutaj osoba z rodzinki mój men testowała i kiedy hamowanie jest lub stop, to te światło tylne bardzo fajnie mruga i bardzo mocne te światło jest, takie halogenowe, prawie jak samochodowe, co też na plus zaskoczyło. I bardzo mocne światło tutaj z przodu i szeroki, daleki zasięg. Więc to też jest naprawdę na plus. W sumie dodatkowego światła na razie nie muszę tutaj montować do tego e-bike'a, bo on sobie w zupełności poradzi z tym oryginalnym oświetleniem. 48 V rowerek posiada. Silnik jest bezszczotkowy. Rowerek jest wodoodporny, ma IP54 z podwójną ochroną. I nie tylko rowerek sam jest wodoodporny, ale także i ta bateria jest wodoodporna. Następna sprawa. Rowerek posiada system oszczędzania energii BMS. Nie wiem jeszcze dokładnie, na czym to polega i jak to będzie wyglądać podczas jazdy, ale no mówię, że jest coś takiego w tym rowerku. Następna jest, bateria jest, tak jak mówiłam, wodoodporna, wyjmowana. Następnie, jak długo się ten rowerek ładuje? Rowerek się ładuje 6-7 godzin na pierwszy raz, a jeżeli doładowujecie ją, kiedy ten e-bike nie ma do końca tych kreseczek, no to na pewno będzie krócej. I też tutaj trzeba nie dopuszczać, żeby całkiem była rozładowana bateria i to nie tylko w tym e-bike'u. Następna sprawa, co tu Was zaciekawi, wyświetlacz. Jest to LCD wodoodporny i mamy zapisane tam wszystkie dane e-bike'a tutaj. Wyświetlacz jest z lewej strony, bardzo fajny. Może trochę jak słońce świeci, trochę mniejsza jest widoczność. Ja tu jeszcze mam z tą oryginalną folią. I włączamy sobie, przytrzymując długo środkowy przycisk. I tutaj mamy, proszę bardzo.
Mamy tutaj poziom baterii, te kreseczki. Mamy na razie żadnego biegu nie mamy włączonego, więc się wyświetla 0, a na dole przejechane kilometry, przejechałam 11 kilometrów. Jeżeli długo przytrzymamy tutaj przycisk plus, włączamy światło, a na dole mamy zmienianie biegów na mniejszy. I tak mniej więcej ten wyświetlacz wygląda. Oczywiście to są dane wszystkie do rowerku, ustawianie prędkości, manetki i tak dalej. Jeśli chodzi o tryb wspomagania elektrycznego, mamy tutaj 5 biegów, podobnie jak w Engwe EP2 Pro. Ja jeżdżę na razie na drugim biegu i jest naprawdę, jedzie się bardzo szybko, co mnie bardzo mocno zaskoczyło. Te tryby trzeci i czwarty i piąty na razie no nie sprawdzałam, ale mówiono mi, żebym na piątym biegu, broń Boże, nie skręcała. Że jak będę skręcać, że mam sobie wziąć nawet na najniższy bieg, ponieważ no, rower bardzo szybko reaguje, szybko zwrotny jest, więc trzeba na to uważać. Więc fajna sprawa. Następnie co my tutaj mamy? Amortyzator mamy sprężynowy, przedni, olejowy. Tutaj jest to ustawianie. Jeszcze za bardzo nie rozkminiłam, na czym to polega. I troszeczkę żałuję, że sprzedałam tamtego e-bike'a Engwe E2 Pro ze sztycą amortyzowaną pod siodełkiem. Jest tutaj wejście takie standardowe, by pasowała ta sztyca od Engwe. No trudno, będę musiała jeszcze raz tutaj dokupić sztycę z amortyzacją do niego. Jeżeli ktoś by miał link, gdzie taką sztycę z amortyzatorem, z tym dodatkową przełączką kupić, to dajcie mi znać, bo chyba ten link swój zgubiłam. I tutaj mamy wygodne siodełko składane, żeby tak w górę, do przodu, żeby można było tą baterię wyjmować. Ale ja na razie ją mam na stałe, te siodełko mocowane, nie będę baterii wyjmować. <clears throat> Tutaj z takich gadżetów dostałam takie zapięcie rowerowe na stałe. Je się tutaj wypina i możemy przypiąć e-bajka. A jak nie potrzebujemy, to mamy tutaj takie fajne zapięcie, linka jest tu przypięta. I na zaczask naciskamy i wyjmujemy tą linkę. To jest akurat taki gadżet, który dostałam jako gratis do tego rowerku.
Jeżeli chodzi o sam hamulec, jest to hydrauliczny hamulec tarczowy. Rowerek jest przeznaczony dla osób o wysokości od 1,55 m do 1,80 m i jest regulowane tutaj także siodełko. Jeżeli chodzi o gratisy, mówiłam w poprzednim filmiku, o jakie to gratisy chodzi. Najfajniejsze gratisy, no to właśnie to był właśnie tutaj ta linka antykradzieżowa z takim bardzo fajnym zapięciem. Zestaw kluczy do przykręcania e-bike'a, pompka rowerowa, no też jest bardzo fajne. A jeżeli chodzi o takie standardowe wyposażenie, no ja tutaj sobie, to są pedałki nieoryginalne z firmy Rock Bros. Odpiłam sobie od Engwe Ep-2 Pro i tutaj sobie wpięłam. Tutaj jest bardzo fajnie kable takim rzepem fajne spięte to tutaj było. Tutaj był dorzucony koszyk taki do trzymania sobie wody. Bardzo fajny, fajnie to wygląda. Tutaj kosz z przodu tak samo był dołączony do tego rowerku. Ja już sobie ten kosz, powiem Wam, tutaj pokrowiec dałam i torbę rowerową i spięłam sobie taką siateczką, ale kosz tak samo był dodany. Bardzo fajna sprawa, praktyczne. Jeżeli chodzi tutaj o ten tył, pewno Was ciekawi, jest to takie siodełko do przewożenia dziecka, jakiejś osoby i tutaj takie śrubki były dokręcane i tu były takie dodatkowe jakby podparcia na stopy, gdybyście dodatkową osobę tutaj przewozili. To wszystko bardzo ładne, skórkowe jest. Te siedzenie naprawdę bardzo dobra jakość. Ale można sobie to siedzenie wymontować i można sobie tutaj zamontować kosz, taki jak tutaj mam z przodu. Można sobie zamontować jakiś kuferek zapinany albo sakwy. I właśnie się zastanawiam, czy by jeszcze tu sobie kosza nie dać, bo mam taki jak tutaj z przodu. Kosz dać sobie taki tutaj. Albo kuferek jakiś zamykany kupić sobie. Dzwonek tutaj jest taki, o, zwykły. Niestety migaczów nie ma.
Z takich rzeczy, co bym sobie chciała do tego rowerku dokupić. No lusterko, ponieważ te od Engwe P2 Pro no nie pasuje tutaj. Tamta bardzo gruba rura taka była, ta kierownica, tutaj niestety nie pasuje. Mam na oku bardzo fajne lusterko z polskiej firmy i chyba sobie je kupię. Jeżeli chodzi o dzwonek, dopnę tutaj migacze znowu z Engwe P2 Pro, gdzie tam jest dzwonek taki elektroniczny. Na razie nie mam tych migaczy ani dzwonka, bo się ładuje w domu. Samo wykończenie kierownicy jest bardzo fajne, takie jakby skórkowo, tutaj gumkowe. Naprawdę to wygląda bardzo świetnie. No jak sami widzicie, to siodełko bardzo wygodne i tutaj to siedzenie. W ogóle sam design rowerku taki biało jakby wpadający w siwy i takie rozwalające się kwadraciki. Proszę bardzo. Bardzo przyjemne plastikowe błotniki, takie matowe z takim błyszczącym paskiem po środku, z tyłu i z przodu. No hamulce też tutaj mamy bardzo fajne, wszystko działa. Tu jest taka spięta klamra do ustawiania właśnie kierownicy. No i może tutaj warto sobie kiedyś jeszcze dodatkowo te kabelki zaizolować. Także ogólnie chyba tutaj wszystko w tym rowerku powiedziałam, co można było Wam tutaj tak na szybko powiedzieć. Jestem bardzo zaskoczona, że rowerek jest lekki, szybko się nim jeździ, nawet na drugim biegu. Muszę się trochę tej nazwy nauczyć, Cheevarly. Tutaj są takie, a jakie jeszcze innowacje tu wprowadziłam? Tutaj mamy takie rozwalające się kwadraciki. Ja dorobiłam więcej tych kwadracików z folii wodoodpornej odblaskowej, pomarańczowej, czarne. I taki dodatkowy design tu zrobiłam. I także z tej strony dorobiłam z folii wodoodpornej, odblaskowej czarne i pomarańczowe kwadraciki. Więc one będą świecić, jak tutaj światło w nocy na to padnie. Dodatkowo dałam tak dyskretnie bardzo fajne paski z folii odblaskowej, wodoodpornej, pomarańczowe na przednie i tylne koło. To też bardzo ładnie wygląda. Dodatkowo dałam tutaj na ten wachlarz tutaj paski odblaskowe z folii czarnej. One są błyszczące. Na razie ich za bardzo nie widać, ale uwierzcie mi, są.
Jak tu zaświeci też światło, będą na srebrno się świecić. Dodatkowo jeszcze na baterię tutaj po boku też dałam takie paski odblaskowe z folii orakalczalne z jednej strony i z drugiej. I żeby bardziej być bezpiecznym, dałam folię odblaskową pomarańczową na koszyk po bokach i tutaj z przodu. I na razie to chyba tyle z odblaskami, co zaszalałam. Miałam sobie tę ramę oklejać taką folią komiksową, ale powiem Wam, że oryginalnie Cheevarly wygląda super. W ogóle bardzo przyjemna w dotyku jest ta emalia pokryta, która pokrywa te rurki. Naprawdę super to wygląda. Więc wystarczy, że trochę tych kwadracików dorobiłam. Czy żałuję, że sprzedałam Engwe Ep-2 Pro? Nie. Nie żałuję i przede wszystkim cieszę się, że to jest damka, że mogę lżej na ten rowerek wchodzić, że jest lżejszy, że jest szybszy, że fajny też ciekawy design ma, że już takiego zainteresowania nie wzbudza <clears throat> i ludzie mnie nie zatrzymują na molnie, nie pytają się, a co to rower, skuter, nie wiadomo co, bo to już wygląda jak rower. I cieszę się, że jak się wyczerpie bateria, mogę jakoś tym rowerkiem dojechać. I to są chyba najważniejsze plusy tego rowerku. I osobiście powiem Wam, aha, no jest przez to, że jest lżejszy, może trochę mniej stabilny będzie w lesie na dziurach i piasku, bo ten fatbike Engwe Ep-2 Pro, no to był taki, wiecie, toporny, ciężki, taki czołgowaty rower elektryczny, który głównie się nadawał właśnie na takie trasy. Na lasy, doły, jakieś góry, dziury w ogóle. A ten rowerek jest taki bardziej mini fatbike, takie coś a la trekking. Na razie na szosie się sprawuje naprawdę nieźle. Jeszcze będę testować go, jak on sobie tutaj w lesie poradzi. Jeszcze tutaj coś z tym błotnikiem jest. Chyba tu z przodu coś jest za mocno przykręcone, bo coś mi tutaj ten błotnik plastikowy skrzypi. Ale to jest kwestia doregulowania.
Bardzo cichy silnik jest, co mnie też zaskoczyło. Nic tu nie stuka. Fajnie. Jest ten system odzyskiwania energii. Będę go sprawdzać w trasie. Bardzo przyjemnie trzyma się tą kierownicę. Nic się tu nie ślizga. Rowerek jest ogólnie stabilny. Też się trochę po kamieniach przejechałam teraz po drodze remontowanej w kierunku Zawiercia. <clears throat> Więc rowerek naprawdę spełnił moje oczekiwania, nawet więcej niż myślałam. Zaskoczona jestem właśnie tym jego designem, tymi wszystkimi rzeczami, które Wam przed chwilą wymieniłam. Czy bym poleciła ten rowerek? Na pewno tak. A szczególnie rowerek dedykowałabym kobietom, bo fatbajki typu Engwe P2 Pro, Engine <clears throat> i tego typu rowerki dedykowałabym bardziej facetom i takim, co lubią właśnie jazdy w takich ekstremalnych terenach. Ale ja nie jestem jakaś taka ekstremistka, że tylko. Raczej nie wybieram jakichś mega ciężkich tras, więc w sumie, no sami widzicie, gdzie ja jeżdżę. Więc w sumie taki rowerek na takie trasy, powiem Wam, idealnie się tutaj nada. Jak najbardziej. Więc rowerek jak najbardziej polecam. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie się jeszcze o coś zapytać, dajcie znać pod filmikiem. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, hej.